Hej ludziska, I'm back, z tej strony Maxim 1980. Wróciłem, będą pojawiać się filmiki, już mam część nagraną, także spodziewajcie się filmików. Remont jest zrobiony, zostały jeszcze jakieś tam pierdołki, także coś będę nagrywał od czasu do czasu. Filmiki będą się pojawiać, żyję, jestem cały, także witam Was po przerwie. Ja tutaj sobie włączyłem, żeby w tle leciało Gran Turismo, bo ciekawi mnie, ściągałem przed chwilą patcha ponad 2-gigowego w ten o oznaczeniu 2 coś tam do Gran Turismo 5, bo chcę zobaczyć, jak wyglądają te kokpity w samochodach standardowych. A z racji tutaj, żeby coś leciało w tle, jak sobie pogadam w publicystyce, bo jest to tutaj filmik o tematyce tutaj, znaczy o tematyce, o rodzaju publicystyki. Więc ja sobie pogadam na taki dziwny temat, która jest wartość gry wartość cenowa, czyli naszych pieniążków do zawartości tej gry. Ja mogę sobie tak pofilozofować nad jedną rzeczą. Chwila, tylko sobie zobaczę, jak ten środek wygląda. No, skiepcili to strasznie w tych standardowych. Mamy tylko taki cień i kawałek kierownicy. Widać, że tam ktoś kręci z rękami. No, słabo to wygląda. Dobra, olewam Gran Turismo tutaj. <clears throat> I teraz gadam, o co mi chodzi. Ja będę sobie filozofował tutaj na ten temat i będzie się trochę przeplatało to z branżą filmową, bo tak jak wiecie, dużo ludzi tutaj mówi, ja się z tym zgadzam, że te dwa światy się przeplatają. Coraz więcej filmów jest robionych na podstawie gier. Gry były zawsze robione, odkąd pamiętam, na podstawie filmów, ale jeżeli chodzi tutaj o zyski, o tego typu rzeczy i o sam gameplay w grach, wszystko to dąży, żeby gry były bardziej filmowe. I nie chodzi mi tylko i wyłącznie o grafikę. Chodzi mi tutaj właśnie o ilość tych skryptów, chodzi mi tutaj o rodzaj gameplaya, chodzi mi też o krótkość rozgrywki tak naprawdę w niektórych tytułach. Ja tutaj się będę posługiwał kilkoma tytułami, na pewno mnie zlinczujecie, jak to usłyszycie. No ale ja mam takie zdanie, jak nie inne, nie boję się go wypowiedzieć. Wy oczywiście, jeżeli macie inne, to wypowiedzcie się pod filmikiem, co wy na ten temat myślicie. I wracając tutaj do tej wartości tych gier. Mamy gry, które naprawdę oferują nam dużo. Nie mówię tu już nawet o sandboxach, które naprawdę dużo godzin nam dają fanu. Nie mówię o grach typu tam przykładowo Gran Turismo, gdzie tych samochodów jest multum, gdzie tych tras jest multum i można grać naprawdę długo, jeżeli ktoś lubi samochodówki. Nie mówię o FPS-ach, bo tutaj jeżeli mówimy o filmowości, no to wiadomo, filmowość, jeżeli chodzi o efekciarstwo, o skrypty, no to każdy ma tutaj na języku Call of Duty, obojętnie jaką tam serię, ale tutaj nie pasuje do tego mojego wyobrażenia, że ktoś nas chce orżnąć, bo mimo tego, że ludzie narzekają, że gra jest krótka, To przyjmijmy, że wszystkie te gry będą nowościami, czyli powiedzmy, dajmy na to, mamy Call of Duty, jest one nowością, płacimy około 200 zł za ten tytuł, to tak naprawdę ten krótki singiel, który tam trwa powiedzmy 5-6 godzin, jest zajebiście filmowy, jest zajebiście napakowany efektami, naprawdę czujemy się jak w filmie, ale wydając te 200 zł na ten tytuł, musimy pamiętać, że oprócz tego właśnie singla, który jest tak filmowy, dostajemy tryb multi, czy tam oprócz tego jeszcze trybu multi Special Ops, czy tam tryb zombie, zależy jakie Call of Duty, który naprawdę mocno przedłuża nam rozgrywkę, w którym możemy grać naprawdę bardzo długo. I w tym momencie jakoś sobie mogę w głowie poustawiać, że te 200 zł nie jest kasą straconą, prawda? Bo możemy w ten tytuł, powiedzmy, są fani, gdzie grają przykładowo rok w Call of Duty po sieci. Czy w przypadku Battlefielda, czy jakiegokolwiek FPS-a, mogę tak powiedzieć, że jeżeli multiplayer jest dobry. Ale dochodzimy tutaj teraz do takiej grupy gier, które powiedzmy, że też to są nowości, tak hipotetycznie. Nie mówię tutaj o artyzmie, o pracy włożonej w tą grę, bo będę mówił o grach z topowej, z górnej półki, że tak powiem, może mnie zlinczujecie, ale będę mówił o Uncharted i o God of War. Zobaczcie sobie, przyjmijmy, że obydwie gry są nowościami. Płacimy w przypadku God of War'a około 200 zł za nowość, płacimy za Uncharted przykładowo, niech będzie to dwójka po środku, zapłacimy za tą nowość też około 200 zł, tak? I dostajemy singla, który jest pięknie wyglądający, naprawdę. Ja się nie mogę doczepić tutaj, jeżeli chodzi o techniczne sprawy tych gier, bo są rewelacyjnie zrobieni. Sami wiecie, że jest to must have, jeżeli chodzi o PlayStation. Każdy, kto ma PlayStation, musi przynajmniej przejść te gry, moim zdaniem. Jest naprawdę pięknie graficznie, jest pięknie gameplayowo, jest super historia w przypadku Uncharted, mamy fajne zagadki, mamy jakieś zwroty akcji, ale tak naprawdę jeżeli tutaj do Uncharted, niech będzie, że pierwszy pójdzie na tutaj pod młotek, no to płacąc 200 zł przejdziemy tego Uncharteda raz, okej, dobra. Przejdziemy go drugi raz, okej, dobra, ale nie sądzę, że znajdzie się ktoś, kto będzie tego Uncharteda przechodził 40 razy, bo tak naprawdę znając już tą historię, nie zaskoczy nas ona, znając te zagadki, które powiedzmy przeszliśmy już kilka razy, no też nie stanowią dla nas żadnego wyzwania, więc w tym momencie te 200 zł no jest kichowato, bo tak naprawdę nie czarujmy się, ktoś powie, że jest tryb multi w Uncharted, ale tak naprawdę, no przynajmniej ja tak uważam, jest on dodany na siłę, nie jest to jakoś pasjonujący tryb i no może bardziej się to sprawdza akurat w przypadku God of War'a, bo tam akurat nie mamy multi, więc Tam mamy tą pasjonującą fabułę, znaczy pasjonującą fabułę. Fabułę mamy jaką mamy. Mamy zajebisty gameplay, naprawdę technicznie bardzo fajnie rozwiązany. Przejdziemy tą grę raz, drugi, trzeci i tak naprawdę nie liczę tutaj Trophy Hunterów, gdzie będą tam przechodzić, żeby zdobyć te wszystkie trofki, ale normalny gracz zagra 5-6 razy maksimum, to jest naprawdę maksimum i albo tą grę sprzeda lub wymieni za coś innego. No niestety, tak to wygląda. Albo będzie trzymał po prostu z nostalgii, z kolekcjonerstwa na półce, ale tak naprawdę nie będzie w nią grał. No i tak to moim zdaniem wygląda i w tym momencie te 200 zł wydane, czy jest to dobrze wydane 200 zł? Chciałbym od Was znać tą opinię, bo gry są naprawdę bardzo fajne, ale czy oferują aż tyle zabawy za te 200 zł? No ocencie sami. Tak jak mówię, cały czas firmy chcą nas pozbawić, obniżyć jakby wartość tych używek, żeby ludzie nie sprzedawali tych używek, wprowadzając online pasy, gdzie w przypadku przykładowo teraz Uncharted 3 mamy tego online passa i w tym momencie już po multi sobie nikt nie pogra, nie mając tego online passa, więc to też jest takie, no mimo tego, że ten tryb moim zdaniem jest na siłę zrobiony, nie jest jakiś mega pasjonujący, to jest moje zdanie, możecie uważać inaczej, jak coś to piszcie. No ale tak naprawdę mówię, te 200 zł, no nie wiem. Moim zdaniem gry tego typu nastawione na singiel i jeszcze krótki singiel, bo rozumiem, że są gry na singla, które naprawdę można grać dużo, dużo, dużo godzin, ale gry nastawione na singiel, które są tak krótkie, wydać za nie 200 zł powiedzmy, no dla mnie nie za bardzo, mimo że naprawdę szanuję te gry i uważam je za naprawdę kamienie milowe i jedne z najlepszych gier na PlayStation 3. Mam mieszane uczucia i chciałbym, żebyście wy powiedzieli, jak to wygląda z waszej strony, czy gadam głupoty, czy nie gadam głupot, czy gadam w miarę rozsądnie, jak wy to widzicie, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Także jak możecie, to komentujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnych tego typu filmikach. W każdym razie przemyślcie to. Trzymajcie się, na razie, hej i do następnych filmików.